Zapraszam Was na podcinanie grzywki według Agnieszki. Już Wam to kiedyś pokazywałam, ale uznałam, że skoro teraz będę podcinać znów, to czemu by Wam tego jeszcze raz nie pokazać? Po pierwsze, ważne jest oczywiście związanie włosów, bo wtedy nic nam nie leci na grzywkę i podcinamy tylko grzywkę faktycznie, którą chcemy podciąć. Ja zawsze podcinam grzywkę bez makijażu, bo później muszę umyć twarz z tych małych włosków, które strasznie są denerwujące. Więc teraz czym podcinam? Oczywiście zwykłą maszynką, więc jeżeli macie taką zwykłą maszynkę do y, strzyżenia, do, do czegokolwiek, to możecie jej użyć, byleby była ostra. Ta jest akurat z Biedry i działa fajnie. Y, przeczesuję sobie grzywkę, żeby jakoś to w miarę było widoczne i będę robić tak, że będę po prostu dotykać delikatnie, nie dociskając do brwi na przykład, żeby sobie tych brwi nie ściąć. Y, I w ten sposób sobie chcę przyciąć, chcę troszeczkę krócej niż, niż zazwyczaj mam, żeby jakoś tak trochę przetestować, jak to będzie wyglądało i często Wy mi piszecie, że lepiej wyglądam w tej krótszej grzywce, więc czemu nie? Także przechodzimy do dzieła. Jak widzicie, najbardziej irytujące są te latające włoski. Można by tu było pomyśleć nad jakimś patentem typu właśnie zakrycie sobie oczu jakąś przezroczystą taką jakby barierą, ale niestety nie tym razem. I jak widzicie, już grzywka jest w miarę podcięta, trochę jest nierówna, ale też z grzywką jest tak, że, mm, że ona musi sama się jakby do siebie przyzwyczaić i, i ułożyć sama ze sobą. Więc ja tylko teraz jeszcze delikatnie powyrównuję, co tutaj było i, i tyle. W ogóle to światło jakoś strasznie podkreśla, jakie mam wory pod oczami, to jest po prostu straszne. No ale, ale trudno, takie światło tutaj mam, więc jakoś przeżyjemy. No i nad zlewem to wszystko ścinam, żeby później łatwo było wywalić te, te ścięte włosy. No więc teraz ja się zabieram za wyrównywanie i to <laughs> będzie w zasadzie wszystko.
A zapomniałam, czasem jeszcze delikatnie dotykam, ale dosłownie delikatnie dotykam na tutaj w różnych punktach grzywki, żeby trochę ją tak jakby mm, nadać jej tego, że ona się będzie fajnie lekko na bok układała. Dzięki temu, że troszeczkę tak ją przerzedzę, ale minimalnie, pamiętajcie, bo jeżeli tylko milimetr za daleko, to zetniecie sobie takiego zęba. To wtedy jakoś ta grzywka lepiej się układa. No i gotowe. Myślę, że widzicie, o co chodzi mi z tym leciutkim jakby wycieniowaniem jej. Także yy, teraz taką mam grzywkę, rozpuszczę włosy i Wam pokażę, jak to wygląda. O! No i taka krótsza grzywka, wydaje mi się, że faktycznie jakoś fajniej wygląda z takimi długimi włosami, bo bardziej podkreśla, że one są długie. Teraz oczywiście fajnie by było jeszcze je pofarbować, ale to jest temat na oddzielny film. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!